Dziś, widzowie, jeśli macie płatnego Minecrafta o tego, to pokażę wam, jak zainstalować do niego mody. Pierwszą musicie mieć tą mapkę taką. Wchodzicie, jak wam się już zainstalowała mapka, to wchodzicie w nią i to są różne dodatki, CD, tekstury, mapy. Ja klikam na przykład w dodatki i biorę transport i na przykład, kurde, co by tu wziąć? I oczywiście te mody nie są płatne. O, super. Ten motorek i inne te motory są. Klikacie otwórz na widok, klikacie zamknij i zainstaluj dodatek. I masz graj w Minecraft. Powinno ci tu wyskoczyć aplikacja Minecraft. To wchodzisz i na górze powinieneś mieć, o, tu, tam gdzie jest te na górze klikacie no, stwórz nowy świat, paczki zachowań i ja tu oczywiście pobierałem inne mody, bo grałem sobie na nich i teraz klikamy aktywuj i klikamy na świecie stwórz, po prostu stwórz i powinno, no bo na tej apce niektóre mody nie działają. Powinno teraz, zaraz powinno mnie dołączyć do świata stworzonego mojego, jeśli będę mieć lagi przez te motory, to sorry. Jesteśmy na świecie, a i nie zapomnijcie włączyć Creative'a, bo tak nie znajdziecie motorów.
Odpalacie te trzy kropki. Oczywiście musi być ta lupa i lecicie na jajka po prostu. O, już mamy jajka. O, i tu są te motory nasze. Super fajne motorki. O, patrzcie, taki motor jest. Taki. Taki. Oj, czy tego samego powiem, taki czerwony. Czerwono-szary taki. Cześć, koniku, cześć. Chwileczkę. O, nie, tego już nie. Taki mamy. I ten taki mamy. I tam masz taki przycisk drive. I jeździcie sobie normalnie. Możecie jeździć po mapie. Bez obawy, że wam się rozbije po prostu. O, będzie tracił HP. O. Na przykład pod wodą nie można jeździć. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, więcej subów. <clears throat> Ja sobie zainstaluję innego moda teraz. Ale nie z transportami, czyli ale z meblami. A, i tutaj powinien się pojawić też taki krzyżyk, zainstaluj dodatek, ściąganie, graj w Minecraft. Minecraft. Oczywiście to jest dla osób, które nie wiedzą, jak zainstalować mody, a bardzo chcą. I żeby na internecie nie pobierać właśnie jakichś płatnych i skamowanych, które skamują, to możecie sobie pobrać tą aplikację. Tylko jak mówiłem, niektóre mody mogą nie działać. Dobra, creepery są najgorszym źródłem prochu. Nie najprostszym.
Aha, to ja o tym nie wiedziałem, jak się robi zielony barwnik. Po prostu trzeba kaktusa przepalić. A? Serio? Ja taki nieogarnięty jestem trochę w Minecraft. Ale wiem, jak się robi szkło. O! Ej. Z czym był ten mod z meblami? Czy ja pominąłem te meble, czy po prostu ich nie ma? Chyba po prostu nie działają, bo biorę jakieś inne meble. Tylko jakie? Może to będzie akurat git. No, mi się tak wydaje. 100 tysięcy łapek do góry. I 1 milion pobrało. 1 200 000 pobrało tego moda. To on musi działać. On nie może nie działać. Widzowie, nie? Casual Gaming. Okej. O Boże. Pobiorę też z pociągami może.
I z tymi motorami od razu. Tworzenie nowego świata. Czy wiesz, że mapy można zatrzymać w swojej drugiej ręce? What? Wiem, że jak się położy obok skrzynia obok skrzyni, to się robi duża skrzynia. Wiem, wiem, wiem. Ej! Nie. Czy teraz jak pobrałem te mody? Nie, wiecie, o czym zapomniałem? O lajku i o subie, kurcze. Dawajcie sobie i lajka. Suba i lajka. I żeby nie było, że nie nagrywam już Robloxa, to za niedługo wpadnie pewnie odcinek z Robloxa. Więc pewnie nie będziecie mogli się doczekać. No i znowu te meble nie działają. Kurczę. I też nie zadziałały te wojskowe te. Wojskowe ten. Samochody. Dobra, zobaczymy. Czy da się kogoś potrącić motorkiem. Dobra, misiu, nie ruszaj się. Ale nie da się, ale nie da, ale nie zabiera obrażeń. Okej. Kurde, mój motor mocno cierpiał. Niszczył się. No i super, wleciał mi do wody. Może wypłyniemy jakoś z niej. Mój motorku, odpalaj. O.
No i super, po motorze. No dobra, to tak właśnie działają niektóre mody, niektóre nie. Ale wiecie, co jest najważniejsze? Że te najfajniejsze często działają. Na przykład zwierzęta. Na przykład Ocean Pack Plus.
Jak często kupujesz, to czas na oszczędności. A jak oszczędności, to Allegro Smart. Kup Smart na rok i
Teraz nic nie będę dodawać do tych modów. Dobra. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Dobra. A jak szybciej mi się załącza ten świat, bo już tylko minuta została do nagrywania. To już jesteśmy na świecie, to szybko wam pokażę.
O. Do you speak? O, są. Kurczę. Patrz, jaki fajny rekinek. Zaraz. To miałeś być woda. Dobra, to nara, widzowie.